Jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o Ninjago, wejdź na kanał kolegi, który masz w karcie.
Cześć, witajcie tu Ninjago Studios CF i dzisiaj przychodzę do Was z dosyć ciekawą teorią. Będzie ona dotyczyła tego, czy Sensei Wu umrze pod koniec sezonu 10. W sezonie 7, czyli sezonie z bliźniakami czasu, mistrz Wu był chory z powodu przyspieszonego starzenia się i w sezonie 8 został on wypluty z wiru czasu, w który został wciągnięty w finałowym odcinku sezonu 7. Został on wypluty jako dziecko. Trochę czasu spędził dorastając do tej dorosłej postaci, aczkolwiek teraz, gdy już nią się stał, czy jego starzenie unormowało się, czy nadal starzeje się w przyspieszonym tempie. Jeśli starzeje się w przyspieszonym tempie nadal, jest bardzo prawdopodobne, że umrze on pod koniec sezonu 10. Jeśli natomiast nie, i tak jest już dosyć stary, więc także może umrzeć, albo ktoś może go zabić. Może to być Garmadon, a może to on poświęci się, aby Garmadon stał się dobry. Już w Nowej Zelandii wyszły te odcinki, aczkolwiek ja ich jeszcze nie oglądam, czekam na polską premierę i mam nadzieję, że Mistrz Wu nie umrze pod koniec tego sezonu, ponieważ mam nadzieję, że to LEGO Ninjago zostanie kontynuowane, bo żal stracić tak dobrą kreskówkę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Ja się już z Wami żegnam. Cześć!